Potężne pieniądze, potężna inwestycja i potężne utrudnienia, za które najmocniej w tym miejscu przepraszam wszystkich mieszkańców Działdowa. Ale musieliśmy to zrobić, wyremontować ulicę Kościuszki i pobudować odwodnienie wodne po to, żeby w czasie ulewnych deszczów nasi mieszkańcy nie byli zalewani. Koniec XIX wieku ulica Kościuszki nazywała się ulicą Kościelną, ponieważ prowadziła prosto do kościoła. Natomiast dominowała tutaj raczej zabudowa parterowa. Natomiast sama nawierzchnia była pokryta kamieniem polnym, który pełnił funkcję bruku. Dzisiaj ten kamień jest wydobywany, natomiast między nim można znaleźć ciekawe pamiątki, jak chociażby ta zgubiona podkowa, która wierzę, że przyniesie mieszkańcom naszego miasta szczęście. A skąd ona się tu wzięła? Chcę powiedzieć Państwu, że na wysokości ulicy Tylnej znajdowała się kuźnia i zapewne stąd też mamy takie relikty przeszłości. Będą tutaj piękne, stylizowane latarnie, oświetlenie LEDowe, nowe granitowe chodniki i nawierzchnia granitowa z kostki groszkowanej. Całkowity koszt inwestycji to ponad 5 600 000 złotych, z czego pozyskaliśmy ze środków zewnętrznych 1 400 000. Niestety, tak zakrojone prace pod okiem konserwatora są bardzo kosztowne. Wierzę, że po zakończeniu tej inwestycji ulica Kościuszki będzie ulubionym miejscem wieczornych i niedzielnych spacerów mieszkańców naszego miasta.